Korwin-Mikke o maseczkach. Witek nie wytrzymała. Janusz Korwin-Mikke o maseczkach w Sejmie. W trosce o poziom ustaw wnoszę do pani marszałek o zmianę w sprawie noszenia maseczek na sali obrad, powiedział w Sejmie Janusz Korwin-Mikke Konfederacja, argumentując, że dwutlenek węgla z wydychanego powietrza powoduje spadek zdolności intelektualnych. Na początku czwartkowych obrad Janusz Korwin-Mikke Konfederacja zgłosił wniosek formalny. Na mównicę wszedł w założonej maseczce chirurgicznej, która zakrywała mu wyłącznie nos. Zauważyłem ze zdumieniem, że zupełnie inteligentni posłowie nie są czasem w stanie zrozumieć, co się do nich mówi. Okazało się, że to nie ich wina, powiedział. Jak wskazał, zawartość dwutlenku węgla w wydychanym powietrzu wynosi cztery procent. Gdyby tylko dziesięć procent tego powietrza wracało do płuc w tak zwanej maseczce, oznacza to stężenie cztery tysiące jednostek na milion. Okazuje się, że przy tysiącu jednostek na milion obserwuje się spadek zdolności intelektualnych, mówił. W trosce o poziom ustaw i w trosce o poziom dyskusji wnoszę do pani marszałek o zmianę rozporządzenia w sprawie noszenia maseczek na sali obrad, zwrócił się do prowadzącej obrady Elżbiety Witek PiS. Marszałek Witek nie wytrzymała, nie ma takiego czegoś w regulaminie Sejmu, natomiast dziękujemy panu bardzo za wykład, odpowiedziała marszałek Witek. Poseł Konfederacji stwierdził, że marszałek nie jest w stanie tego zrozumieć. Najwyraźniej ten dwutlenek węgla mnie zabija, dodała Witek. Maseczki są skuteczne. Od soboty w całym kraju wprowadzony zostanie obowiązek zakrywania ust i nosa wyłącznie przy użyciu maseczki. Dopuszczone są wszystkie rodzaje maseczek, także materiałowe, ale rekomendowane maseczki chirurgiczne i wyższe, to znaczy posiadające filtry. Najbardziej skuteczne są maseczki chirurgiczne. Minister zdrowia Adam Niedzielski przypomina jednak, że są badania, iż nawet bawełniane maseczki mają skuteczność na poziomie sześćdziesiąt procent i więcej. Zwracam uwagę, że w przeciwieństwie do chust, bo o tym się ostatnio dyskutuje, to maseczki materiałowe są najczęściej dwuwarstwowe, bywają podszyte fizeliną, powiedział.